Śledztwo w sprawie karambolu na S7 w Pomorskiem. W nocy z piątku na sobotę ciężarówka wjechała tam w samochody stojące w korku. Jej kierowca został już doprowadzony do prokuratury. Przypomnijmy, pod Gdańskiem w piątek późnym wieczorem zderzyło się 21 aut. 4 osoby nie żyją. Tak o dotychczasowych ustaleniach i kierunku śledztwa mówi przedstawiciel gdańskiej prokuratury, do której, jak Państwu wspomniałem, jak Państwo widzą też na zdjęciach, doprowadzony już został mężczyzna, który prowadził ciężarówkę.
Jeżeli chodzi o tą katastrofę, to zostało wszczęte śledztwo w kierunku przestępstwa z artykułu 173 paragraf 1 i 3 kodeksu karnego. To jest spowodowanie katastrofy w ruchu lądowym zagrażającej życiu i zdrowiu wielu osób oraz mieniu w wielkich rozmiarach. W wyniku tej katastrofy śmierć poniosły 4 osoby, a 15 zostało rannych. Czyn ten jest zagrożony karą pozbawienia wolności od 2 do 15 lat. Natomiast jeżeli chodzi o skalę tej katastrofy, to chcę powiedzieć, że w katastrofie uczestniczyło 21 pojazdów, w tym 3 ciężarowe. Tymi pojazdami łącznie poruszało się 56 osób. Niestety są 4 ofiary oraz 15 osób było hospitalizowanych. Jeżeli chodzi o informację z wczoraj, to 5 osób pozostaje nadal w szpitalach, z czego dwóch osób stan jest określany jako ciężki. Jeżeli chodzi o postępowanie, informowałem już wczoraj o tym, że będzie badanie krwi zabezpieczonej od tego zatrzymanego kierowcy. Badany był jego telefon oraz zapis tachografu z pojazdu, którym się poruszał. Jeżeli chodzi o wyniki tych badań, już są te wyniki badań. Po przebadaniu tej próbki krwi nie stwierdzono obecności jakichkolwiek substancji psychoaktywnych. Oznacza to, że kierowca w chwili zdarzenia był trzeźwy i nie znajdował się pod wpływem działania środków psychoaktywnych. Jeżeli chodzi o zapis tachografu, to wynika z niego, że poruszał się pojazd z prędkością 89 km na godzinę. Na tym odcinku drogi dopuszczalna prędkość 80 km na godzinę. I druga ważna informacja, że pojazd wytracił prędkość do 0 km w ciągu 10 sekund. Oznacza to, że pojazd wytracił prędkość nie na skutek hamowania, a na skutek uderzenia w samochody poprzedzające go oraz o barierę energochłonną. Dlatego czas hamowania był tak długi. Jeżeli chodzi o telefon, to badanie telefonu nie wykazało, aby był on używany w momencie tej katastrofy.
To są te ustalenia odnośnie tych dowodów, na które oczekiwał prokurator, żeby dzisiaj podjąć czynności z udziałem zatrzymanego kierowcy.
Panie prokuratorze, na pewno 10 metrów?
Kiedy możemy spodziewać się zarzutów?
Powiedział pan, droga hamowania była 10 metrów czy 100 metrów?
Od 10 sekund trwało.
10 sekund.
10 sekund. To jest długi czas.
A zarzuty kiedy zostaną postawione?
Jeżeli chodzi, w tej chwili przechodzimy do tej kwestii związanej z zatrzymanym kierowcą 37-letnim, to w tej chwili prokurator, już mając zgromadzony materiał dowodowy, o którym zresztą wspomniałem, teraz opracowuje postanowienie o przedstawieniu zarzutów i w dniu dzisiaj jeszcze, prawdopodobnie około godziny 12-13, planowane są czynności z zatrzymanym kierowcą. To jest ogłoszenie zarzutu i przesłuchania go w charakterze podejrzanego. Nie wiem, ile te czynności będą trwały, to zależy też od tego, kiedy się zaczną, po pierwsze, a po drugie od postawy procesowej podejrzanego, który ma prawo złożyć wyjaśnienia w sprawie, również może odmówić składania wyjaśnień. Dopiero po tej czynności zostanie podjęta decyzja co do stosowania ewentualnego stosowania środków zapobiegawczych i jakich. No w grę wchodzi przede wszystkim tutaj wniosek o zastosowanie tymczasowego aresztowania, który należy skierować do sądu, chyba że prokurator uzna, że w tym konkretnym przypadku wystarczające będą tak zwane wolnościowe środki zapobiegawcze, ale to wszystko dopiero będzie po czynnościach z udziałem podejrzanego.
Jeśli będzie wniosek o areszt, to kiedy i przed jakim sądem może się odbyć posiedzenie aresztowe?
To znaczy, sytuacja wygląda tak, że po złożeniu wniosku do sądu w każdej sprawie, teraz mówię o regulacji prawnej, sąd ma 24 godziny na rozpoznanie tego wniosku i w tym czasie osoba zatrzymana pozostaje do dyspozycji sądu. Sądy najczęściej rozpoznają wnioski w dniu, w którym one są złożone, no bo to jest osoba pozbawiona wolności, więc tu trzeba rozstrzygnąć, czy należy dalej stosować tymczasowy areszt, czy po prostu zwolnić taką osobę i zastosować ewentualnie inne środki. Natomiast zdarza się też tak, że jeżeli wniosek wpływa dość późno do sądu, już praktycznie w godzinach nocnych, to sąd na godziny następnego dnia poranne może takie posiedzenie zaplanować i przeprowadzić.
Jutro ma być sekcja zwłok, czy ona także ma wskazać, no właśnie po badaniu DNA, tożsamość?
O właśnie, też chciałem o tym powiedzieć. Mogę potwierdzić tożsamość dwóch, że dwie ofiary, tożsamość jest znana. Są to dzieci, chłopcy w wieku od jeden ma 7 lat, a drugi 10.
Jeszcze raz, gdybyśmy to powtórzyli, panie prokuratorze.
Mogę potwierdzić tożsamość, mogę potwierdzić to, że ustalono tożsamość dwóch ofiar. Są to dzieci, chłopcy w wieku 7 i 10 lat.
Czy to śledztwo wymaga jeszcze dodatkowych działań, bo tak jak pan powiedział, ten człowiek nie był pod wpływem żadnych środków, natomiast też nie odnotowano żadnych śladów wskazujących na to, że odbywało się hamowanie, więc czy potrzeba teraz jakichś działań, badań psychologicznych?
To znaczy tak, <clears throat> najpierw musi zostać ogłoszony zarzut i przesłuchany ten zatrzymany mężczyzna zostanie w charakterze podejrzanego. No, będzie miał status podejrzanego. W zależności od tego, co poda odnośnie swojego stanu zdrowia, być może będzie w toku postępowania będą powołani biegli psychiatrzy celem oceny jego poczytalności w chwili zdarzenia, a także oceny jego stanu zdrowia psychicznego. Ale to wszystko zależy od tego, czy leczył się, czy są w ogóle uzasadnione wątpliwości co do jego stanu zdrowia psychicznego. Ale to mówię, po przesłuchaniu i to prokurator podejmie taką decyzję. Z planowanych oprócz sekcji zwłok, odnośnie jeszcze wracając do ofiar, chciałem powiedzieć, że dwie pozostałe ofiary trwa proces identyfikacji, ustalania tożsamości tych ofiar. Oczywiście to nie jest tak, że my nie wiemy kto, natomiast nie mamy stuprocentowej pewności i chcemy to ustalić, w związku z czym będą przeprowadzone dodatkowe badania porównawcze DNA. I dopiero wtedy będziemy się wypowiadać na temat tych pozostałych dwóch ofiar.
Czy te ofiary pochodziły z jednego samochodu, czy to był...
Tak, te pierwsze ofiary, o których wspomniałem, których tożsamość jest ustalona, były z jednego samochodu, a te dwie następne z innego, też jednego samochodu. Jeżeli chodzi o dalsze planowane czynności, poza sekcją oczywiście, w przyszłym tygodniu, najprawdopodobniej we wtorek już biegli dokonają oceny stanu technicznego tego tira, którym kierował zatrzymany kierowca, a także pozostałych samochodów uczestniczących w tym zdarzeniu, celem ewentualnego ustalenia, czy, szczególnie chodzi o tą ciężarówkę, czy miała jakieś uszkodzenia, które mogły mieć wpływ, przedwypadkowe uszkodzenia oczywiście, bo teraz też ma uszkodzenia, no ale już są powypadkowe, przed zaistnieniem zdarzenia, które mogły mieć wpływ na przebieg tego zdarzenia. To będzie już w przyszłym tygodniu, biegli się wypowiedzą w tej sprawie. Będzie na pewno powołany biegły z zakresu rekonstrukcji wypadków, który po prostu po analizie całego materiału dowodowego wyda taką opinię, która będzie między innymi odpowiadała, czy i który z uczestników ruchu drogowego naruszył lub nie naruszył, w jakim stopniu naruszył zasady bezpieczeństwa w ruchu drogowym i w wyniku czego doszło do tego tragicznego zdarzenia.
Czy już wiecie na przykład, w jaki sposób on się tłumaczył? Bo wiemy, że oczywiście powie to przed prokuratorem, czy mówił, czy zasłabł, zasnął, Nie wiem, no spojrzał gdzieś.
Ja wiem, że w przestrzeni medialnej pojawiały się informacje, że <clears throat> ten kierowca tłumaczył się, czy tam się zagapił, czy zaspał. To różne były te, no już nawet nie pamiętam na jakich portalach, czy gdzie to było cytowane. Natomiast okoliczność ta na pewno będzie brana pod uwagę. Kluczowe znaczenie będzie miało dzisiejsze przesłuchanie i ewentualne wyjaśnienia, które złoży podejrzany i w tym zakresie. Natomiast w chwili obecnej nie wiem, czy prokuratorzy dysponują materiałem dowodowym, który by w jakiś sposób potwierdzał te lub wykluczał te relacje prasowe czy tam medialne w tym zakresie. Na pewno będzie to sprawdzane, a kluczowe tutaj znaczenie będą miały wyjaśnienia złożone przez podejrzanego w tym zakresie.
Czy będziecie sprawdzali także oznakowanie, które było w tym miejscu? Bo to była droga już prowadząca jakby do dużego remontu. Wiemy, że tam były te oznakowania co chwilę zmieniane, przestawiane.
Mhm.
Czy to także będą biegli, sprawdzali, badali?
Oczywiście biegły, który, chociażby sam biegły, który zostanie powołany w tej sprawie, ten biegły z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych i zasad bezpieczeństwa w ruchu drogowym, to on będzie oceniał sytuację, która zaistniała w danym momencie, w danych okolicznościach. Wiemy, że tam trwa remont, tam są znaki ograniczające prędkość, bo normalnie na drodze szybkiego ruchu dopuszczalna prędkość jest 120 km na godzinę dla aut osobowych. Tam była już zredukowana ta prędkość do 80 km na godzinę. Remont trwa już długi czas. Tam się coś zmienia, więc nie wiem, czy ten kierowca wielokrotnie tam już przejeżdżał, czy może pierwszy raz jechał, to już jest kwestia do ustalenia także w trakcie tego postępowania. No niemniej jednak ten remont nie powinien być zaskoczeniem dla kierowców. Z drugiej strony pogoda była bardzo dobra, zresztą to funkcjonariusze policji potwierdzili oraz też strażacy, że warunki drogowe były dobre, dobra widoczność, nie padało, sucha jezdnia. Tak więc były to wszystko moim zdaniem okoliczności, które pozwalały na podjęcie odpowiednich manewrów wcześniej, żeby uniknąć tego zderzenia. No niestety wyszło jak wyszło, będziemy to ustalać, jak do tego doszło.